No ale ci urosły łapy, barki. Barki ci fajne, kuliste urosły.
Właśnie
Kobiety lecą na kamienie.
Co robisz na kuliste barki?
zrobię na kuliste barki. E, Maćkowiak, nowy odcinek.
Sylwetkowiec. Przetrenowani. <laughs> Co robisz na kuliste barki?
<laughs> e, wiesz co? Szczerze?
Nic.
Mam... <laughs> Szczerze, syntol.
<laughs>
E, nie, jeżeli chodzi o bok barków, to ja mam tylko i wyłącznie jedno ćwiczenie, krucyfiks w rampie. Mhm, nic więcej nie robię.
Zajebiste.
Nic. Uwielbiam to ćwiczenie, no.
I leżąc. No. Siedząc, leżąc?
E, wiesz co? Nowy patent, leżąc na podłodze.
Spoko jest. Na z dwóch, z dwóch czy z jednego?
Z dwóch.
Dwóch. Ja robiłem, jak mi zajęli, zajmowali bramę, to robiłem leżąc, ale jednorącz. Czyli wiesz, kładłem bardziej do lewej i tutaj, nie?
A, no, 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 no. Yy, wiesz co, no... Ym,
Ale w rampie, ile, ile serii?
w rampie mam dwanaście, wiesz co, no mam dwanaście powtórzeń w rampie i robię, wiesz, od najniższego stopnia, nie?
No. Do odciny do dwunastu.
Czyli ja mam w ogóle miałem tak, że wiesz, no pierwszą sztabkę dwanaście, nie? Druga sztabka dwanaście.
Druga dwanaście. I do odciny.
I idę, idę, idę. A w ostatniej serii mam partial reps. Czyli wiesz, na tyle, ile mogę wysoko, a potem już wiesz, te ostatnie ruchy już takie...
A AMRAP taki?
Nie, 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 że partial reps to jest, że niepełne ruchy, nie? Czyli wiesz, że staram się dwanaście na pełne, ale już jak dochodzę do tych ostatniej serii, że nie zrobię dwunastu, to dobijam ile mogę, wiesz, już nawet krótszy ruch po prostu, tak.
Aha, dobra, dobra, dobra. I później właśnie podniesiesz No.
Już nawet byleby tylko ręce ruszyć trochę ten. No to pod tym względem tak. Na łapy, łapy to mam tak, że akurat co ja nie zrobię, to mi, wiesz, gdzieś tam łapa rośnie.
My muscles are getting bigger.
Z udami też tak w zasadzie mam. Ja mam największy problem z klatką i z plecami, aczkolwiek wydaje mi się, że plecy poprawiłem ostatnio.
No.
Aczkolwiek też wspominam w poprzednim odcinku, że będzie trochę zmian, e, nawet w żywieniu też i, i w takich rzeczach, ale też jeszcze czekam. E, troszeczkę się pojawi nowości. E, ale no.
Ja mam problem ten z łapami, że on, one u mnie są dość wąskie, jak są przodem. Tu. Strasznie mam wąską łapę.
Mhm.
Bokiem jest spoko, szeroko. Jak stoi przodem, to jest taka... U ciebie jest taka w miarę tutaj.
No,
Widzisz taki zgrubienie, nie?
no może.
On jest taka...
Nie wiem.
I zawsze tak panek kiedy miałem.
Ale po prostu chodzę w koszulkach obcisłych, żeby było dobrze widać.
Właśnie, chodzę. Dzisiaj specjalnie ubrałem obcisłą. Za każdym jestem w jakimś, za każdym razem jestem w jakimś oversize. Ubrałem obcisłą, a dzisiaj czuję się taki płaski. Mówię, kurwa, dzisiaj jeszcze mam plecy do zrobienia.
A, nie, także ten. A zostajesz na treningu?
Nie, szedłem na chatę, mam dużo tych, tych. Na kąpie pracki i dopiero sobie wieczorem zrobię.
Aha, dobra. Nie, nie, ja dzisiaj mam, dzisiaj mam, dzisiaj mam ofik.
Doładuję się węglami, bo dzisiaj mam osiemset.
Nie, wczoraj, ja teraz zrobiłem trzy treningi pod rząd, to wczoraj, Jezu, myślałem, że umrę.
Taki był mądry.
Teraz umiera.
Taki był mądry, a teraz umiera.
Taki był mądry.
A teraz umiera.
Już za dużo dla mnie.
Trzy pod rząd?
Trzy pod rząd miałem, bo normalnie mam tą przerwę w środku, ale musiałem zrobić trzy pod rząd, bo stwierdziliśmy w środę pierwszego, że nie idziemy, nie byliśmy tam na kaca nic, ale po prostu staliśmy i Zostajemy dzisiaj, robimy chill, nie?
Cheat day. Ja tak byłem na śniadanku pierwszego, poszliśmy do Petit, spacerek do domu. O, ale zjadłem wtedy. Petit zjadłem croque madame, zjadłem jeszcze naleśniki po dubajsku na pół i zjadłem chimney cake'a z lodami.
To my byliśmy pierwszego na tym.
Byłeś też na rocznicy zjeść.
Byliśmy na rocznicy w Idzie, Ida, taka restauracja.
Kojarzę.
To jest taka kuchnia polska, taka bardzo, bardziej fancy. Kurde, powiem ci, że tak, ja jadłem e, pierogi z e, kaczką.
Kaczką, dobre są.
E, muszę przyznać, że były bardzo dobre, ale co mnie zaskoczyło, Kinga sobie wzięła kaszankę. Ona była podana tak, wiesz, jakby, no to co jest w kaszance, nie, stricte.
No, nie w chlebie.
I ona była, nie, nie, i ona właśnie była tak podana taki ala, taki, nie, nie, że na talerzu, tylko miała kształt taki, nie?
Rondelku takim. No.
I ona była z karmelizowaną cebulą i z chrzanem. Jaka dobra. O Jezus Maria, się nigdy w życiu tak kaszanką nie zajadaliśmy, nie?
Normalnie delicje.
I do tego jakieś tam było pire z ziemniaków, a na deser sobie wzięliśmy suflet pistacjowy, bo ja jestem fanem pistacji, więc wszystko co takie pistacjowe to...
Nie, nie chcieliście pójść na deserek do innego miejsca?
Wiesz co, poszliśmy potem e, na rynek, bo mieliśmy w głowie, że jarmark jest do szóstego i akurat pierwszego były zamknięte budki.
Drugi deserek. Nie było. I też byłem pierwszego i był zamknięty i mówię.
A ja mówię takie, dobra, trudno. I poszliśmy, i poszliśmy do Carmelo, to jest taka nowa cukiernia tam na rogu, jak był Sfinks kiedyś.
Pierwszy raz byłem na jarmarku w tym roku i... Cukiernia. No.
I wzięliśmy sobie makaroniki, bo my bardzo lubimy, jesteśmy fanami makaroników.
Wiesz, że nigdy nie jadłem makaroników?
Naprawdę?
No.
O Jezu, my uwielbiamy, nie? Makaroniki. Tak, makaroniki, ja sobie loda wziąłem też jakiegoś pistacjowego i tyle.
No.
I, i w sumie nam się skończyło.
No tam później wróciłem do domu, zjadłem chyba dwa razy klejki spać.
Okej. Nie, no to, to tak ten. A w sumie co jeszcze chciałem, a propos nawet tego treningu, masz jakieś takie ćwiczenia, które lubisz wykonywać? Bo właśnie na przykład jak ten krucyfiks, ja uwielbiam, nie? Uważam, że na bok barków, że to jest zajebiste ćwiczenie, że po prostu ja też tak to czuję, lubię to zrobić.
Tak.
I to właśnie ten patent, że zacząłem to robić na podłodze, jeszcze lepiej to izoluję, tak, że wiesz, nie ma się, nie ma się jak bujnąć, że prosto leżę, tak, że idą tylko te ręce, że wiesz, nie ma tak, że się gdzieś tu na tej ławce przewracam czy coś.
W ogóle wyizolowane, nie? Leżysz tylko taki down tylko.
Kurde, bardzo lubię, nie? To jest takie...
To jest... Dobra, to możemy powiedzieć ulubione ćwiczeniu na partię?
Czy wiesz co, kiedyś o tym chyba rozmawialiśmy, ale, ale...
Wiem, ale można powtórzyć w sumie. Nowi widzowie, nowe te.
No dobra. Znaczy, no to tak, no to tutaj krucyfiks na barki bardzo lubię.
To na barki i bok też dałbym krucyfiks, no i chyba ewentualnie wznos, ale jednoręcz hantlem.
Okej, okej.
Fajnie wchodzi mi, nie?
Okay. To, to, no, wiesz co, no ja lubię wyciskanie na hamerze.
Naprzód.
Na barki.
O, wiesz, że ja miałem długą przerwę od wyciskania hantli nad głowę siedząc.
Lubię, wiesz?
I nie wiem, po prawie półtora, dwóch latach dostałem od Wolfera wyciskanie hantli, ja biorę, mówię, mówię, moje barki nie są przygotowane, nie?
No.
Ale minął z miesiąc i już, już spokojnie, nie?
No bo ta stabilizacja gdzieś tam, nie?
Ale ciężko było. To chyba lubię unoszenie przed siebie hantlami na barki.
Eee, ja nie lubię. Właśnie. Ja mam to w planie, ale nie ten.
Jest trochę cardio lekkie takie.
Trochę jest, no. Eee, no nie wiem, na, na klatkę To tam bardzo lubię.
O, już wiem, co ja powiem.
Wyciskania na skosie lubię, no na przykład na hantlach, chociaż też robię na hammerze ostatnio, też jest spoko.
Incline hammer chest press.
No, a tak to coś innego.
To ja polubiłem rozpiętki na bramie siedząc.
Ja to, na, to wolę na bramie niż na maszynie.
Ja też.
Bo jakoś na maszynie mi zaraz czuję czasami biceps, nie mogę tego odizolować, nie wiem, co jest ten.
Znaczy nie, ale też lubię na butterfly'u bardzo, ale ostatnio się polubiłem z bramą. I moje ulubione na klatę, już ci, co mnie znają, to wiedzą, podopieczni też, wyciskanie na skosie na Smithie. Mm.
Też jest spoko, to jakby też jak najbardziej.
Mm. Uwielbiam.
Na plecy. Na plecy jestem ogólnie bardzo dużym fanem ściągania linki jednorącz.
O.
Ten single, single, lat pull, single arm lat pull down.
Y, pull down. Tak, bo jeszcze jest incline single arm lateral pull down.
Tak, to to lubię e, bardzo.
Bez chest supported. Jeszcze lubię, ale się teraz wyuczyliśmy tych, tych angielskich, jeszcze lubię low cable row chest supported na bramie.
Mm. Aha, że na nisko ten. No, no, no.
Że na nisko też jest fajnie.
Ja, ja ogólnie lu- plecy lubię na linkach, bo widzisz, ja mam taki ten paradoks, wydaje mi się, że im bardziej ćwiczenie na plecy dla mnie złożone, wielostaw, yy, w sensie wiesz, jakieś wiosło, coś ten deseń, to ciężej mi je zaangażować, bo wydaje mi się, że zaraz ładuję te, tymi łapami, nie?
Ciężej się tak, no, że za duże ciężary gdzieś tam wchodzą.
Że wiesz, próbuję się ustabilizować i tak dalej, a im bardziej to ćwiczenie jest, no nie, że izolowane, ale linka, hammer, coś ten deseń, to wydaje mi się, że jakoś tak, tak, że skupić, no, że mam ten fokus taki, nie?
No, no izolowane są, no. Łatwiej ci się skupić. Może, o może bardziej kwestia unilateralnych, a wiosło jednorącz?
Też może być, też może być kwestią unilateralnych, dlatego że mam takie coś, że mój prawy bark jest trochę bardziej z przodu, bo mam łopatkę prawą od centymetr odsuniętą bardziej od kręgosłupa niż drugą.
A.
Że mam krzywo łopatki, nie, że one nie są równe, tylko to jest trochę wysunięta.
No ten podłopatkowy albo równoległoboczny gdzieś tam.
I coś tam jest nie halo i, i jak robię jednorącz, to o wiele bardziej to czuję, nie?
To ja lubię, z tych wielostawowych lubię jakby focze wiosło sztangą w oparciu na ławce, u nas sobie na maszynie brzuszków.
No ja też tak robię, no.
I lubiłem też focze wiosło hantlami z ziemi.
Aha, okej.
I wiosło jednorącz.
Okay. Spoko.
No i z tych, tych też, wszystkie na linkach single army.
Tak, to to lubię.
Drążków nie lubię jakoś tak, tych ściągaj z góry.
Mhm.
Nachwytem to tak mi jakoś tak, kurde,
Nie lubię, nie lubię.
A ja paradoksalnie najbardziej lubię na wąsko.
nie wiem.
Najbardziej czuję.
Że klamrą.
Że tu fałką, nie?
No bo tu ten obły chyba najbardziej bardzo, nawet nie najszerszy, tylko tutaj te, w tym zakresie krótkim.
Że, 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 że spoko. Jakoś mi tak to idzie dobrze. No na czwórki. No hack squat chyba najbardziej lubię.
Hack squat.
Jakoś tam mi się tak nawet całkiem dobrze robiło.
Jezu, ja wiesz co mamy w życiu, Wolver? Split squaty na Smithie z snapem, takie te...
Aha, okej. No, no, no wiem.
O.
Na poślad to lubię
Ja nic nie lubię na poślad. Ja robię ass to grass i nie, żeby nie robić.
hip thrust. Ja bardzo lubię, ja, bar, ja bardzo, ba, bardzo lubię hip thrust. Jestem dużym fanem hip thrust. Uważam, że to jest najlepszy ćwiczenie na, na poślad.
Najlepsze, no.
Ja nie lubię.
Eee, bardzo lubię, bardzo lubię, uwielbiam. Na dwu...
Jak już mam robić, to na maszynie ci przerwę.
no. Okej, ja robię swojego czasu na maszynie, ale teraz, ale ogólnie na sztandze. Na dwójki, no to klasyczne uginania, bo tutaj nie ma też co wymyślić.
Ja R D L lubię.
Eee, R D L, okej. Co tam na łapy, na triceps.
O!
Wiesz co, na triceps robiłem swojego czasu i to nawet dobrze czułem, ale czułem respekt do tego ćwiczenia. J M Press.
A, że na Smithie takie...
Że, że tak tutaj, tak tu do siebie, tak ten.
Tak. No.
Czułem respekt do tego, dlatego że zawsze się bałem, żeby na pewno mi te łokcie wytrzymały, nie?
Łokcie pierdolną, no.
Ale, ale czułem to dosyć mocno.
Bo tu masz takie już rozciągnięcie tego tricepsa.
Tak, że to jest tak, on idzie, wiesz, mocno ten.
Nie dość, że łokieć tu wysunięty, cyk.
Eee, to to. Na biceps. Kurde, ja ogólnie nie lubię robić łap, nie? To jest właśnie ta parada, że mam łapy duże, nie muszę się nad nimi tam za przeproszeniem spuszczać, a
A? Nie wiem, co zrobić. No może właśnie tak, tak jest, że to, co najmniej trenujesz, w cudzysłowie najsłabiej, najrzadziej, to masz najlepsze. Się dobrze regeneruje, nie?
może i to tak wiesz. Jezu, przepraszam.
No to na trica, to ci też skoczę jeszcze, no to G, G M Press albo wąskie wyciskanie.
E, no.
Lubiłem też bardzo robić o, over shoulder triceps extension, że jakby z tej strony.
Aha, okej.
Te Francuzy to tak,
A to wiesz co, to na triceps yy, ten X taki linkami, że do boku, tak.
a, skrzyżne wyproste, te katana extension, coś tam.
Yy, tak, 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 tak. Yy, coś ten deseń, więc to bardzo lubię.
Też jest fajne. Lubię jednorącz to zrobić.
Na biceps jest mi obojętne, bo nie lubię w ogóle bicepsów robić.
Ja spider curle różnego rodzaju.
Nie chce mi się nigdy. Yy, no i tam na tyle chyba, nie? Na brzucha, lachy, to taka klasyczka.
Ja tu mam lipę z tym brzuchem, już się męczę, te ladzi mi skurcze łapią straszne. Muszę iść do fizjo, no lipa.
Kurde, to dziwne mega, no.
Przez to brzuch nie wygląda tak, jak powinien wyglądać. Dlatego robię zdjęcia bokiem, bo wtedy ładnie się.
Okej.
E, a na łydę, stojąc czy siedząc?
Okay. Eee, stojąc.
No to nie polubiłem się siedząc.
A ja nie lubię robić łydy, tak mi się nigdy nie chce, ale obiecałem sobie, że na masie będę robił, ale ja też, bo obiecałem sobie, że na masie będę robił i łydkę, i brzuch, i robię co trening jedno, drugie, jedno, drugie.
Ja robię i widzę efekty, robię.
I robię, i no.
Ja właśnie staram się łydkę co każdy trening robić. Przed albo po treningu zawsze.
I też widzę, że ten, bo nawet spodnie dzisiaj te zakładałem nowe i na szczęście, że mają ten ekspres, bo nie mogłem założyć.
I taką ściągacze, no.
I potem patrzę, Jezu, jest ten, yy, jest ten, no.
Dobra łyda. Łyda musi być, ja lubię umięśnione łydki.
Więc, więc, więc całkiem spoko i widzę, że ona się gdzieś tam poprawiła i to jest jak najbardziej spoko, nie?
Wyglądają. To jest fajne.
A wiesz co, powiem Ci, że bardzo bym chciał móc trenować, używać takich ćwiczeń jak martwe ciągi, przysiady, ale no nie mogę ze względu na swój kręgosłup. To się zawsze, to zawsze się to równa z bólem pleców, kręgosłupa. A chciałbym, chciałbym, wiesz, przyjść na trening i zrobić martwe ciągi, nie?
To w... sobie pierdolnąć taki sześć serii tak sobie w jednym miejscu po tego, podbijać.
Zależy jak zaplanowane, ale tak, nie?
To ja mam rack pulla na miastkę martwych ciągów.
Też mam rack pulle, ale mam taką barierę w głowie, że wiesz, podnoszę pod, i mam je w rampie, i wiesz, podnoszę, dokładam tego ciężaru, dokładam i już te ostatnie serie są takie, wiem, że mogę, ale już czuję, że te plecy, że, ym, ym, że, że już jestem blisko tego takiego, żeby się coś nie wydarzyło, nie?
Już ta łopatka tak że nie ma napięcia. Yy, ci przerwę, bo jestem ciekawy, masz rampę po jednej w każdym treningu, czy masz po parę ramp na trening?
A, mam ten trening tak przeładowany moim zdaniem.
Że wydaje mi się, że się z niego nie regeneruję w ogóle. Bo ja, ja potrafię mieć w jednym treningu rampę, myorepsy, dropsety, F S T siedem.
Uuu.
Ja mam tak dużo tych wszystkich yy, tych ten metod, że to jest już chyba trochę przesada.
Kurwa, dużo. Metod schematów. Nie regenerujesz się.
No.
Który... A teraz zacząłeś masę znowu, nie? Po tym, tym, tej operacji.
No.
A który to już tydzień masy? Miesiąc?
Szósty tydzień?
Tak szybko dość. Znaczy szybko przeładowany jak na początek, nie?
No, właśnie do tego zmiany. <laughs> No, że tutaj widzę, że ta regeneracja w moim wypadku, bo to jest to, kiedyś powiedziałem, że trenuję tylko cztery razy w tygodniu i koniec.
Dobra.
Mamy dzisiaj pecha do, do nagrywek, bo nam się wyłącza cały czas aparat.
Nagrywek.
No tata, znów nie działa te wideo. Znowu się zepsuło? No!
Dlatego powolutku będziemy kończyć, bo ten odcinek też już chyba był taki w miarę długi.
Chyba tak. To taki luźny trzeci odcinek.
Tak, więc piszcie, jakie są wasze ulubione ćwiczenia, jakich nie lubicie w komentarzach. Możecie też podesłać, co chcielibyście zobaczyć, o czym mamy nagrać.
Tak, piszcie, piszcie jakieś tematy. Może zmienimy formę nagrywania.
No i to by było... Tak, może coś tam pokombinujemy.
Coś, kurde, jakieś nowości.
Ostatnio myślałem o tym, że moglibyśmy kogoś zaprosić znowu.
No ja myślałem o naszym przyjacielu Kamilu.
Dawno nie było. O, no jego trzeba w końcu wyrwać, no.
No, byłby fajny temat.
Więc, więc możemy pogadać z Kamilem jak najbardziej. No i co? No i to by było...
Albo oznaczajcie osoby z Wrocławia, które i z okolic, które byście widzieli w odcinku. O.
O, no może jak tam znacie kogoś, to jak najbardziej. E, no dobra, no nie będziemy przedłużać. Mam nadzieję, że ani my, ani wy nie jesteście Maćkowiak.
Przetrenowani. Sylwetkowiec.
Żegnamy się i widzimy się w następnym odcinku.